Porozmawiajmy o tych, którzy biegają i którzy często mówią, że cierpią z powodu kolana biegacza. Co to jest kolano biegacza?
Kolano biegacza to jest takie nieformalne określenie i powiedziałabym, że to jest taki worek różnych dolegliwości i różnych schorzeń, które są wprost związane z bieganiem. Z mojej ortopedycznej perspektywy to, to są przeróżne uszkodzenia, bo zarówno złamania zmęczeniowe, uszkodzenia łąkotek, przeciążenia więzadła rzepki, pasma biodrowo-piszczelowego, przeróżne rzeczy, ale jakby czymś, co je łączy, jest to, że wprost wynikają z przeciążenia właśnie tą formą aktywności, właśnie bieganiem.
Czyli ktoś się, czyli ktoś się po prostu zgłasza, bo, bo bolą go kolana, tak?
Tak, po bieganiu jakby e, widzi korelację między tym, że właśnie dolegliwości pojawiają się w trakcie, tudzież po konkretnie tej aktywności, e, albo e, robi coś innego i wtedy to się nie odzywa w cudzysłowie, a właśnie po bieganiu tak.
Ale jeżeli to jest taki cały wachlarz różnych chorób, które mogą być, to rozumiem, że po tym, gdy biegacz zgłosi się do ortopedy, to trzeba bardzo dokładnie zlokalizować problem i powiedzieć, co to jest za, za choroba.
Tak. Tak. I ukierunkować diagnostykę. Ja już na podstawie wywiadu i badania w gabinecie zawężam tą ilość rzeczy, które, które mogą się wydarzać właśnie u pacjenta, które, które mogą go dotykać. I w zależności od tego ukierunkowuję diagnostykę, zlecam już jakby to badanie, które ma właśnie tą moją potencjalną diagnozę zweryfikować.
To trochę tak brzmi, jakby w ogóle bieganie było niezdrowe.
Nie, skądże? Ja jestem w ogóle zdania, że jakby każdy powinien uprawiać ten sport, który lubi, który ma ochotę, który ma, mu sprawia frajdę. No ale ja, jak, jeśli pojawią się jakieś problemy, to moim zadaniem jako ortopedy i osób, które ze mną współpracują, fizjoterapeutów czy trenerów, jest ewentualne skorygowanie pewnych problemów, jakby naprawienie ich tak, żeby, żeby, żeby ta osoba mogła sobie ten sport dalej uprawiać. Także jestem bardzo daleka od mówienia, że któryś sport jest niezdrowy, po prostu czasem wymaga jakiejś tam modyfikacji, lepszego przygotowania.
Czyli zanim się podejmie decyzję o uprawianiu sportu, albo kiedy pojawią się problemy, to warto się skonsultować, czy to na pewno jest ta, ten rodzaj aktywności.
Zdecydowanie. Jeśli cokolwiek nas niepokoi po jakiejś tam aktywności, bieganiu czy jakiejś innej, pojawiają się jakieś objawy, warto. Początkowo można się skonsultować z fizjoterapeutą, trenerem i być może jakaś niewielka korekta, wprowadzenie jakichś ćwiczeń umożliwi trening w pełnym komforcie, a jeśli będzie się działo coś bardziej poważnego, coś niepokojącego, to wtedy ortopeda i będziemy radzić dalej.